Dzień dobry Państwu. Wydarzenie dnia. Szanowni Państwo, były minister w rządzie Mateusza Morawieckiego, pan Waldemar Buda, europoseł, ujawnił wysokość haraczy dla Jarosława Kaczyńskiego. Przez PiS w tej chwili wywołana afera, dokładnie przez Jarosława Kaczyńskiego, który zawsze dokonuje tych wojen wewnętrznych po to, żeby nie powstały jakieś grupy, które działałyby przeciwko niemu. On chce, żeby te grupy były słabe, żeby wzajemnie się kłócili i on, żeby później mógł te konflikty gasić. W tej chwili ma problem, bo rozregulował już ten zegarek i tych konfliktów gasić nie może. Jest w tej chwili zakaz tych wojen wewnętrznych, ale no, cały czas mu się udawało, teraz już to nie działa. I pani Wojciechowska van Haukelom, przepraszam bardzo, chciała wyrzucić z PiSu człowieka Mateusza Morawieckiego, czyli Waldemara Budę. Powodem było niepłacenie składek. Już od dawna słyszeliśmy, że posłowie buntują się i nie chcą płacić tych wysokich haraczy dla Jarosława Kaczyńskiego. Nie widzieliśmy wcześniej, jak to wygląda, natomiast nie dziwię się, no bo jeżeli w takiej sytuacji dla nich kryzysowej Kaczyński wychodzi wtedy, kiedy był problem z tą dotacją za wybory i wtedy Jarosław Kaczyński zebrał tych wszystkich swoich najwierniejszych i wyszedł i opowiadał o tym, że no, muszą się zwrócić do społeczeństwa o zbiórkę. Oczywiście pamiętacie Państwo, że ta rywalizacja w sprawie zbiórek pomiędzy Rydzykiem, Sakiewiczem i Kaczyńskim, nawet pani posłanka Lichocka, która była w studio Telewizji Republika i tam nagle wypaliła z takim apelem, żeby płacić na PiS, na Karola Nawrockiego. To chodziło wtedy o kampanię wyborczą, a nie na nic innego. No oczywiście tutaj Sakiewicz miał i jego media mieli swoje jakieś cele, na które należało im wpłacić samochody transmisyjne i jakieś tam różne rzeczy. Najbardziej rozbawiło mnie to, że on ogłosił zbiórkę po to, żeby oni pokazali inaugurację, czyli zaprzysiężenie Karola Nawrockiego. Wiecie Państwo, Telewizja Republika, która powinna to robić, to dla nich niezwykle ważne wydarzenie, to oni, żeby najlepiej pokazali, jeszcze zrobili zbiórkę. Wiecie, to jakieś żarty są z ludzi. Posłowie, którzy widzą, że Jarosław Kaczyński, wtedy, który wyszedł na tej konferencji i zadano mu pytanie, co z majątkiem PiS i czy ewentualnie PiS będzie, nie wiem, sprzedawał Nowogrodzką, czy będzie robił coś, żeby z własnych środków, w związku z tym, że PKW nie będzie wnioskowało o tak dużej refundacji za wybory, w związku z tym, że złamano tam prawo i wykorzystywano między innymi wojsko i tak dalej, i tak dalej. I szanowni Państwo, Kaczyński powiedział rzecz szokującą. Powiedział, PiS nie ma majątku. Że tutaj praktycznie na Nowogrodzkiej to są tylko stoły, krzesła. Może jest to warte ze 100 tysięcy złotych. I wszyscy nagle popatrzyli, no bo wiedzą o tym, wydawało im się, że Srebrna, że te wszystkie spółki należące do PiSu, no przecież również Jarosław Kaczyński w jakiejś tam części jest bardzo ważnym udziałowcem mediów Sakiewicza, Telewizji Republika. I nagle okazało się, że nie ma kasy. A haracze na Kaczyńskiego płacić trzeba. No i ten pretekst do tego, żeby rozpocząć wojnę z ludźmi Morawieckiego, między innymi atakowanie posła Budy, zemścił się. Pani Van Heukelom w rozmowie z dziennikarzami z TVN24 no mówiła, że on zalega i teraz, i że to jest w ogóle wstyd, bo on dzięki partii dostał posadę, <laughs> tak to trzeba określić, europosła, teraz nie chce płacić. I Buda udzielił wywiadu Telewizji Republika. Pamiętajcie, to się ukazało na łamach Telewizji Republika i jest to niezwykle ważna informacja odnośnie tych kwot, jakie sobie Kaczyński winszuje. Słuchajcie.
Niezależna.pl. Tu nie ma autora. Nie, przepraszam, autor Michał Dzierżak. To samobójstwo zbiorowe i nie chcę w tym uczestniczyć. Europoseł PiS komentuje medialne spekulacje. Musimy to wyjaśnić, a nie chodzić do mediów i opowiadać, co się dzieje. To są nasze wewnętrzne sprawy. Tak o sprawie swojego domniemanego zawieszenia w prawach członka partii mówił dziś w telewizji Republika europoseł PiS Waldemar Buda. W mediach pojawiła się w ostatnich dniach informacja, że Waldemar Buda, europoseł PiS, miałby zostać zawieszony w prawach członka partii w związku z rzekomym nieregulowaniem składek członkowskich. Pojawiły się również konteksty, że wniosek miał związek z udziałem Budy w wydarzeniu o nazwie Igrzyska Wolności organizowanych w Łodzi. O tę kwestię Buda, pytany w rozmowie Pierwsza Rozmowa Dnia na antenie TV Republika, podkreślił, że nie chce rozmawiać o sprawach partii na zewnątrz i nie wierzy w to, że są w partii siły, które chciałyby rozbić jedność Prawa i Sprawiedliwości. Nie, to Jarosław Kaczyński po prostu umie tylko zarządzać przez wewnętrzne konflikty i podjudzanie jednego na drugich, ale to zaraz o tym powiemy. Musimy to wyjaśnić, a nie chodzić do mediów i opowiadać, co się dzieje. To są nasze wewnętrzne sprawy, powiedział Waldemar Buda. Wskazał, że rozmawiał wcześniej z prezesem PiS, Jarosławem Kaczyńskim, jednak już po samej sytuacji dotyczącej próby zawieszenia takich rozmów nie było. Pewnie niedługo będę miał okazję, dodał Buda. Podkreślił, że miał zgodę Kaczyńskiego na udział w Igrzyskach Wolności. Tak jak Państwu mówiłem, Kaczyński wszystkim dawał zielone światło, a później ludzie dowiadywali się, że on zrobi inaczej. No tak było chociażby z usuwaniem ze stanowiska pierwszym razem Jacka Kurskiego. I nagle okazało się, że pan Czabański przestrzelił, źle zrozumiał Jarosława Kaczyńskiego i wyszedł na kogo wyszedł. Czytałem wypowiedzi medialne niektórych członków PiS, jakoby był to problem i byłoby to nieuzgodnione. To nieprawda. W partii są różne napięcia, ale PiS niczym nie odbiega w tej kwestii od innych ugrupowań. To takie docieranie się. Zapytany o płacenie składek stwierdził, że publicznie dostępny jest wykaz, kto ile wpłaca i dodaje, że składek wynikających z różnych form członkostwa i aktywności jest kilkadziesiąt tysięcy rocznie. Rozumiecie Państwo, ta kwota jest szokująca. Jeśli ktoś twierdzi, że zalegam wpłacając kilkadziesiąt tysięcy złotych w tym roku, jeszcze raz powtarzam, kilkadziesiąt tysięcy złotych w tym roku, Wpłacam wszystkie obowiązkowe wpłaty. Natomiast te, które mają charakter darowizny, każdy wpłaca różnie. Są różne tytuły wpłat. Jestem raczej w awangardzie wpłacających. Odpowiedział Waldemar Buda, zapytany wprost, czy zalega składkami. Nadmienił, że publiczne rozmawianie o składkach i wewnętrznych sprawach partii to samobójstwo zbiorowe. Nie chcę w tym uczestniczyć. Zapytany, czy PiS-owi grozi rozłam i czy Mateusz Morawiecki jest sekowany w partii, odparł, że powtarzając, że nie wierzy, by były w PiS siły, które chciałyby kogoś wypchać z partii, media spekulowały, że Morawiecki został odsunięty od prac nad programem PiS. Buda wskazywał, że są trzy filary. Piotr Gliński jako koordynator zespołu programowy oraz zespół pracy dla Polski koordynowany przez Morawieckiego. Mam wrażenie, że nie było tu nieporozumienia między strukturami. Dzisiaj to medialnie jest wyjaśnione. Piotr Gliński koordynuje całość pracy za części gospodarcze w ramach zespołu pracy dla Polski, odpowiada Mateusz Morawiecki. To jest najlepszym specjalistą w zakresie i ta praca powinna trwać. Tak, szanowni państwo, czyli te dobrowolne wpłaty, czyli pan Buda miał odpowiadać za to, za te dobrowolne wpłaty. Wiecie Państwo, czyli to jest jasne. Jarosław Kaczyński, który mówi, że PiS jest w strasznie ciężkiej sytuacji, zbierał cały czas pieniądze na kampanię Karola Nawrockiego i później na PiS. W tym samym czasie negocjuje kupno dworku napoleońskiego, czy tego zajazdu napoleońskiego w Warszawie. Tam są pokazane te ohydne działania polegające na tym, że próbują oszwabić te dwie panie, no, wykorzystując sytuację jakieś tam 3% tej ziemi, która jest nieuregulowana. I chcąc im w związku z tym, płacąc zaliczkę i później je o to ścigając, chcąc te panie wykorzystać. Niebywałe, ale ludzie widzą, Kaczyński ma kasę, Kaczyński ogranicza kasę ludziom w terenie, ma kasę na ochronę, ma kasę na to bizantyjskie życie, ale atakuje ludzi, którzy nie chcą dobrowolnie wpłacać. To wygląda, wiecie Państwo, naprawdę niebywale, bo to rzeczywiście w związku z tym <laughs> prawem wprowadzonym przez PiS, między innymi tutaj jest problem, żeby się do tego przyczepić, ale sami Państwo widzicie, no jeżeli ktoś ma partię i uzurpuje sobie prawo do tego, że może ludzi po prostu haraczować, dlatego że z ramienia tej partii otrzymują stanowiska jakieś, <laughs> No, to jest coś niebywałego. Ja uważam, że jednak należałoby jakąś legislację wprowadzić, żeby to ukrócić. Przypominam Państwu materiały z TVN24 sprzed 2 lat. I tutaj możemy przeczytać. Wpłaty na kampanię PiS. W samym PiSie ten temat wywołał dużą nerwowość, u niektórych nawet panikę. O serii reportaży na temat finansowania kampanii europosłów PiS przez osoby z państwowych spółek mówili goście specjalnego wydania Czarno na Białym. Jak widziałem te same nazwiska i te same kwity, to coraz szerzej otwierały mi się oczy ze zdumienia, mówił jednak z autorów reportaży Dariusz Kubik, dziennikarz TVN24. Grzegorz Łakomski mówił, że w samym PiSie ten temat wywołał dużą nerwowość, u niektórych nawet panikę. Natomiast rzecznik i aktywista Krzysztof Izdebski przyznał, że to jest legalne, ale to nie są chyba wartości, jakich oczekiwałby od polityków. Dziennikarze TVN24 Grzegorz Łakomski i Dariusz Kubik w serii reportaży do spółki z PiS przeanalizowali finansowanie kampanii europosłów Prawa i Sprawiedliwości. Ustalili, że znaczną część ich sfinansowały osoby sprawujące kierownicze stanowiska w zależnych od rządu spółkach zależnych od PiS, w instytucjach państwowych. W najnowszym materiale do spółki z PiS finansowe plecy ujawnili, że 83% pieniędzy przeznaczonych na kampanię wiceprezesa PiS Joachima Brudzińskiego w 2019 roku, czyli ponad 400 tysięcy złotych, pochodziło z darowizn od osób zatrudnionych właśnie w tych miejscach. W piątek w specjalnym wydaniu Czarno na Białym w reportażach rozmawiali ich autorzy właśnie o tych sytuacjach. I pamiętacie Państwo, tam było pokazane szereg tych posłów PiS, na których wpłacali różni ludzie ze spółek Skarbu Państwa. Czyli po prostu dostałeś od nas posadę, płać. Płać, albo wylecisz, albo nie będziesz już więcej przez nas desygnowany do stanowiska. To jest właśnie haraczowanie Kaczyńskiego i Waldemar Buda ma rację. Jeżeli ruszy się ten temat, to będzie samobójstwo dla Kaczyńskiego i dla jego ludzi. Dlatego Kaczyński szybko się z tego wycofał. Już nie ma sprawy z wywalaniem z PiSu Waldemara Budy. Wiecie Państwo, no jest to wyjątkowo ohydne, że jeden kadłubek nie Wincenty z naszych pieniędzy oharaczował sobie ludzi, którzy dostają stanowiska, dlatego że on wygrywa wybory i to nie wiadomo, czy wygrywa wybory zgodnie z prawem, czy nie. Zwracam się Państwu, żeby byli uprzejmi przeczytać naszą książkę, jak PiS sfałszował wybory. I to nie pierwszy raz. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. No po tym mam nadzieję, że ten temat fałszerstw I temat haraczu u Kaczyńskiego robi się niezwykle dla niego niewygodny i groźny. Do widzenia Państwu.